Słowa najważniejsze. Ewangelia z komentarzem.
Paruzja, czyli powtórne przyjście Jezusa. Mówiąc wprost, koniec świata. Nikt na świecie nie wie, kiedy nadejdzie ten koniec. Wielu się go obawia, wielu tworzy różne teorie, a wiara w paruzję jest siłą chrześcijan, bo daje pewność, że to, co nie pochodzi od Boga, przeminie, że zło zostanie pokonane. Ojciec Joachim Badeni w swoich wizjach mistycznych sugerował, że tuż przed końcem świata zło będzie próbowało opanować maksymalnie świat, a największą pokusą antychrysta będzie próba pokazania, że zło jest dobre. I choć dzisiaj mamy wielokrotnie wrażenie, że zło chowa się już pod pozorem dobra, to jednak nie możemy powiedzieć, że koniec świata jest bliski. Dla chrześcijan data nie ma znaczenia, bo paruzja to pewność zwycięstwa dobra nad złem. Wiara w paruzję niosła pierwszych chrześcijan w najtrudniejszych momentach prześladowań. Ta wiara może dzisiaj i nas ponieść. Triumf Chrystusa jest pewny.